Szanowne Panie, drogie członkinie kół gospodyń wiejskich. Przez ostatnie 5 lat wielokrotnie spotykałam się z kołami gospodyń wiejskich w Pałacu Prezydenckim i podczas wizyt w całym kraju. Dzięki temu miałam okazję poznać tworzące je panie i działalność kół. Jestem pod ogromnym wrażeniem energii i woli działania wszystkich pań. Wiem, jak wiele od pań zależy i jak wiele czynią panie dobrego. Koła są miejscem spotkań, wzajemnej pomocy i powstawania wspólnotowych więzi. Pielęgnują panie lokalne tradycje i zwyczaje. Przekazują z pokolenia na pokolenie swoją unikalną wiedzę i doświadczenie. Kultywują i upowszechniają zapomniane techniki rzemieślnicze i artystyczne, ale tworzą także nowe, pozytywne wzorce i podejmują ambitne wyzwania. Dlatego chciałabym serdecznie zaprosić do udziału w konkursie dla kół gospodyń wiejskich o Nagrodę Małżonki Prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, organizowanym przez Kancelarię Prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. Podjęłam tę inicjatywę, bo chcę uhonorować osiągnięcia tysięcy pań działających w kołach w całej Polsce. Uważam, że dokonania pań powinny być możliwie szeroko prezentowane. Koła gospodyń wiejskich, a także każda z pań osobiście, tworzą niezwykle cenny kapitał społeczny. Dzisiaj są panie liderkami swoich lokalnych społeczności. Jestem przekonana, że dla milionów Polek mogą być panie inspiracją i przykładem, jak można wspólnie działać i odnosić sukcesy. Gorąco zachęcam panie do zaprezentowania osiągnięć swoich kół. Regulamin konkursu, dostępny na stronie www.prezydent.pl, przewiduje wyłonienie laureatów i wyróżnionych w dwóch etapach, wojewódzkim i ogólnopolskim. Ale tak naprawdę zwycięzcami będą wszyscy, którzy wystartują, bo najważniejsze jest działanie dla dobra wspólnego. Wszystkim paniom z serca życzę niewyczerpanej energii i entuzjazmu w podejmowaniu na co dzień tych pięknych i bardzo pożytecznych inicjatyw.